Witam ponownie. Ćwiczenia. Zabawa. Możecie to stosować jako początek ogólnie takiej drogi do skojarzeń, do kreatywności. Myślę, że po tych ćwiczeniach staniecie przed faktem takim, że wasz mózg już nie raz uczestniczy w czymś takim, bo skojarzenia nam się pojawiają stale. No to dlaczego z nich nie korzystać i nie zabawić się trochę? Pierwsze ćwiczenie to, od razu wytłumaczę, to są ćwiczenia, które funkcjonują troszkę pod kątem raczej rozwijania dzieci, ale ja się tym bawię, jak ja się tym bawię, a dzieckiem już nie jestem dawno, to myślę, że każdy i dorosły, i każdy z młodzieży, jak i każde dziecko będzie na swój sposób potrafił te ćwiczenia zastosować i nimi się bawić, przy okazji też ćwiczyć swoją kreatywność. Co robi? Powiem jedno, słowotwórstwo. Dla mnie to ćwiczenie jest ciekawe i wesołe ze względu na to, że ja tutaj tworzę słowa. Jeżeli ślimak, a mamy słowo, że się coś ślimaczy, a to znaczy, że ja mogę takie słowa zbudować od wielu innych wyrazów. Mgła, mgli, o, coś zamgliło. Śnieg śnieży też, ale może jakiś inny rodzaj pomysłu a propos śniegu. Śnieg zaśniegował, <laughs> księżyc księżycy, księżyczy, księżyc księżycuje, a może któreś ze słów wejdzie do waszego kanonu słów jako coś innowacyjnego waszego. Zmierzch, no wiadomo, że zmierzcha, muzyka, muzykuje, muzyczy, deszcz, deszczy, zadeszczył, zdeszczył, słońce słoniczy, <laughs> słońce zasłania, wręcz przeciwnie. Zobaczcie, jak nieraz się tworzą wyrazy też przeciwstawne. Świt, świta, świczy. I zaczynam się śmiać sam z siebie. Wiatr wietrze. Oczywiście, że przewietrzył, bo pewne wyrazy my używamy naprawdę w wielu kierunkach. Zawietrzna, jest takie słowo, zawietrzna, strona zawietrzna. Beton, betoni, betonuje, zabetonił. Bawmy się. To nie chodzi o to, żeby oceniać nas ze względu na to, że źle wymawiamy dane słowa, czy tworzymy coś dziwnego. Jak na przykład mam za oknem drzewo, to drzewo drzewi, zadrzewiam i uczę się albo powtarzam. Liście zaliściły mi wszystko. Dach zadaszył. Czyli na początek takie normalne, klasyczne rozwiązania, ale może się też pojawiają obok takie, które nam się wydają trochę bez sensu, bo są właśnie śmieszne, może nierealne, może nieużywane, ale zabawa jest zabawą.
Myślenia łączące. Tu zestawiamy sobie dwie rzeczy. Ja zaproponowałem, ale wy możecie, znów patrzę za okno, co może być proste i zielone. Łodyga w roślince, a jakże. Albo co może być kwadratowe i przezroczyste. No wiadomo, że szyba. Tutaj nie jestem innowacyjny, ale jeżeli nastawię się na innowację, okrągłe i mniejsze od arbuza, to ja powiem, o, moja głowa jest, chyba arbuzy są większe. Zaczynam kojarzyć w inną stronę zupełnie. Małe egzotyczne, no ja wiem, że małe egzotyczne to są na przykład kiwi, ale teraz już nie do końca, bo ja mam za oknem krzak kiwi, który rodzi. Takie małe kiwi mam, takie. A wiecie, jakie słodkie? Wszystko jest człowiek w stanie tutaj skojarzyć, tylko uwaga, nie na czas, na szybko, ale patrzymy, żeby to były nazwy przedmiotów, które nam się kojarzą, a nie o których myślimy. Kochani, pewna uwaga. Jeżeli chcemy być kreatywni i innowacyjni w swoich rozwiązaniach, to nie możemy pozostawiać sytuację na zasadzie myślę, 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 myślę i nic z tego. Kreatywność pochodzi z intuicji. Kreatywność, innowacja pochodzi z obserwacji, które w mózgu są przerabiane, czyli podświadomie, bez naszej świadomości. I ta podświadomość później wypływa w wielu aspektach i my to musimy umieć wyłowić. Jeżeli umiemy, to dobrze. Jeżeli spychamy naszą podświadomość gdzieś na plan dalszy, to tych zadań nie rozwiążemy w sposób innowacyjny. Nie będziemy kreatywni w swoich pomysłach. Zatem, jeżeli wam coś przychodzi do głowy delikatne i zielone, to ja mam taką roślinkę malutką, tak się trzęsie bardzo i już mam pewną wizję. Mogę ją opisywać. Spróbujmy w ten sposób, bo rozwijamy również swoją wyobraźnię. Nazwij rzecz. Jeżeli bez zastanowienia, czyli znów z podświadomością, to jeżeli mają być większe od drzewa, to ja powiem, pierwsze, co mi się kojarzy, to żyrafa, która na baobabie wyżera liście z samej góry, bo ten baobab jest mniejszy. Czy akację na przykład obżera. Mniejsze od mrówki, no to mnie się od razu kojarzą planktony, czyli plankton albo jakieś drobnoustroje, albo kurz. Zaczynam tworzyć. Właśnie to nie pomaga. Innowacja i kreatywność to brnij, człowieku, próbuj. Nikt ci za to głowy nie urwie. Chyba że od razu powie, że ten most wystarczy, że będzie posadowiony na dwóch głównych stopach, a dalej to jakoś się tam ułoży, podepnę go, a okaże się, że most się zawali. Nie, no tak nie buduję mostów. Które używały jeszcze nasze babcie, a my już ich nie używamy. I można budować w ten sposób hasła, opisowo bardziej, a ciekaw jestem, czy jesteście w stanie opisać chociaż te rzeczy, które widzieliście w domu u babci, A wy tego w domu już nie macie. Niestety w naszych czasach już jest niewiele takich przedmiotów. Lat temu, myślę 20 mniej więcej, jak następował przełom techniczny, to w domach starszych osób było wiele rzeczy, które... No właśnie. Może zapytajcie się, zróbcie eksperyment taki. Zapytajcie się własnych babci i dziadków, co mieli kiedyś w domu, czego teraz już nawet oni w domu tego nie mają, bo postęp techniczny tak daleko się posunął. Myślę, że to jest ciekawe ćwiczenie na spostrzegawczość waszą, albo idźcie do domu babci, powiedzcie jej, o co chodzi, żeby nie pomyślała, że jej przeglądacie kąty i sprawdźcie. Tylko nie pytajcie się starszych, co to jest. Sami spróbujcie znaleźć rozwiązanie. Może znajdziecie coś, co wygląda jak pofalowana blacha w ramie drewnianej i nie wiadomo, do czego służy. Ma dwie nóżki i rączkę. A pomyślcie, kiedyś do czegoś to mogło służyć. Jaka może być? Tutaj możemy wszystko wziąć pod uwagę. Przykład trzech rzeczy, ale ja mogę wziąć równie dobrze, jaki może być zegar. Okrągły, naścienny, zegar czasu, zegar ciśnienia, bo na niektóre mierniki mówimy zegary, albo jaka może być rura pęknięta, wodociągowa, pionowa i tak dalej. Próbujemy. Jak za dużo zaczynamy myśleć, to już jest źle. Podam wam przykład, nie będę dalej szedł. Ja robię takie ćwiczenie w klasie na zasadzie, uwaga, wyłączamy myślenie. To znaczy, że jeżeli w ciągu pierwszych 2, góra 3 sekund przyjdzie mi do głowy odpowiedź, to ja ją podaję. Dlaczego? Bo to jest czas pracy dla podświadomości. A jak zaczynam myśleć, trzecia sekunda to jest tak, no jakby to było, to już nie jest podświadomość, tylko jest to świadomość. A my podświadomość tutaj ćwiczymy. Dlatego na przykład w klasie mówię o tym, że zadam pytanie, a wy mi odpowiadacie od razu, co wam przyjdzie do głowy. Jeżeli od razu nie przychodzi do głowy, milczycie. I zobaczycie, jak działa nasza podświadomość. Zadaję pytanie, ile jest okien? No to wszyscy mówią 3. A ile jest takich ramek ze zdjęciami na ścianie? A wtedy już wiedzą, że nie mogą mówić, więc nikt nic nie mówi. Dlaczego? Dlatego, że nasza podświadomość na przykład ma ograniczone myślenie. Nasza podświadomość liczy w tym zakresie. Rozpoznaje, czyli samotność, parę, rozpoznaje 3 plus 1, rozpoznaje dwie pary i ewentualnie szybko jeszcze rozpozna dwie pary i jedność. Trzech par już nie rozpoznaje. Trzy pary ja muszę przeliczyć. Jedna para, druga para, trzecia para. Tak działa właśnie W takim, że tak powiem, w takiej różnicy działają świadomość i podświadomość. Dlatego w tych ćwiczeniach ważne jest, żebyśmy bardzo szybko przeszli do akcji, a nie czekali na to, aż mi się coś przypomni. Jaka może być siatka? Normalnie, że do zakupu, na zakupy i szpiegowska, ale może być i wędkarska. Ktoś, kto nie siedzi w temacie, oczywiście tego nie wymyśli. Albo jaki może być list? List liścienny na drzewie, list do wysłania, list jako lista rzeczy, albo jaki może być cokolwiek, możemy drzewo, płot, kubek, kartka. Próbujmy na każdą rzecz znaleźć kilka takich definicji, co to może być. Ja nie widzę kartki zapisanej, tylko widzę kartkę jako kształt. No to w takim wypadku kartka może być kartką papieru, ale może być kartką jeszcze jakąś inną. Nie przychodzi mi do głowy, przepraszam, nie będę teraz myślał. Można rozszerzyć, można zrobić sobie listę i porozrzucać po ludziach, niech każdy wymyśla po swojemu, nawet jedno skojarzenie niech będzie. To tych skojarzeń może się wziąć wiele. Co ma piernik do wiatraka? Wyobraźcie sobie, że to też może być ćwiczenie innowacyjne, ćwiczenie w kreatywności, dlatego że możemy zacząć odpowiadać na te pytania. Wy, młodzieży droga, możecie ich nie znać, ale to były takie przysłowiowe pytania, które kiedyś się zadawało na zasadzie urwania myśli, urwania rozmowy, bo tak naprawdę nie jest to jakby sensem, albo nie ma na to odpowiedzi, więc w ogóle po co się tym zajmować. Na przykład, co ma piernik do wiatraka. Dwie rzeczy odrębne, jedna do jedzenia, druga do działania. Oczywiście, że znajdziemy właśnie innowacyjnie odpowiedź. No przecież piernik to mąka, a mąka to z młyna, a młyn to wiatrak kiedyś. Czyli jesteśmy w stanie. Zatem ta gra polega na tym, żebyśmy zaczęli widzieć korelację pewnych rzeczy. Co piszczy w trawie? Smutna mrówka. Proszę bardzo, już mam. Grajmy w to właśnie humorystycznie. Nie domyślajmy się czegoś bardzo realnego, tylko budujmy sobie wizję takiej mrówki, która się zgubiła w trawie z tobołkiem, bo idzie do mrowiska i nie wie gdzie teraz, a nie ma drogowskazu. Jak macie wyobraźnię, to was to będzie śmieszyć i będzie to bardzo fajna zabawa, bardzo ciekawa, też i konstruktywna, wyobraźniowo, że tak powiem, kształtująca wyobraźnię również dzieci, również młodszych. Przyzwyczaimy ich do tego, żeby rozbudzać swoją wyobraźnię, a kreatywność zasadza się na wyobraźni, kochani. Co zostawia ślady? I to ostatnie, to jest boskie, bo ja na to mam odpowiedź. <clears throat> Sklep mięsny. Kochaniutka, a co to jest koło tego tam, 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 koło tej kiełbaski, tamto, tamto? Salceson.
W reklamie też to wykorzystano, więc możemy my to też wykorzystywać, ponieważ odpowiadamy sobie na pytanie na zasadzie wejścia w realia, które na przykład nam się objawiły ni stąd, ni zowąd i powiemy, że to jest, proszę pani, kosiarka, jak pani nie rozpoznaje, bo jesteśmy akurat myślami w sprawach ogrodowych i wiemy, że musimy iść do sklepu ogrodniczego. Proszę bardzo. 7 nazw dla. Wiele nazw ogólnie mówiąc, czyli rozbujamy sobie wyobraźnię, bo otwieramy jakiś przybytek. Może to być park dla osób starszych, nową kawiarnię muzyczną. Budujmy sobie nie tylko park, kawiarnia, kino i tak dalej, ale próbujmy go rozszerzyć, czyli kierunek działania danej instytucji próbujmy jakoś nazwać bardziej konkretnie. Wtedy te nazwy pojawią się też bardziej konkretnie. Jeżeli nowe narzędzia ogrodnicze mam zareklamować, to jak nazwać dany kierunek produkcji? Dla amatorów? No może być. Dla profesjonalistów tak właśnie są nazywane. Ale może ja wymyślę jeszcze inaczej. Dla nielubiących pracy w ogrodzie. I już jest coś. Skupiam uwagę ludzi, którzy nie lubią pracować w ogrodzie, bo może jest to coś, co za nich popracuje samo. I tak dalej. Musi być wiele tych nazw po to, żeby zmusić naszą mózgownicę do takiego realnego, innowacyjnego działania. Jeżeli wam nie przychodzą do głowy, to znów można to rozpisać na ludzi w rodzinie. Niech każdy znajdzie coś pojedynczego. I może się już zbierze kilka nazw różnych. Co się kryje za? Tu proponuję zabawę. Tak naprawdę to każdy wie, co to jest teatr cieni, prawda? Ale tutaj w sposób może bardziej... No i właśnie pokażę wam. Jeżeli nie wiecie, co pokazuję, bo widzicie tylko kształt, to właśnie trzeba będzie wymyślić konkretnie, no co to może być? Jeżeli to będzie cień i wersja pierwsza, to próbuję nazwać to pudełko. Ale jeżeli to będzie tylko cień, który wygląda jak wielokąt, cień na ścianie i będę chciał kojarzyć kreatywnie, to zaczynam tworzyć wizję science fiction. Jeżeli ktoś mi otworzy oczywiście pudełko, to powie, że no tak, rzeczywiście innego wyjścia nie miałem, to musiało być pudełko. Albo na przykład widzicie zegar, ale za parawanem zobaczycie tylko koło. Jeżeli pokażę jeszcze tak, to może się skojarzy z talerzem i to będą realne skojarzenia. Ale jeżeli ktoś mi powie, że mogę rozbudzić wizję, to może być UFO.
Wersja trzecia natomiast to jest wersja utrudniona, bo teatr cieni i figury, które mogę wycinać, od razu mówią, czy to jest dziecko, czy dorosły, czy to jest biedak, czy bogaty. Natomiast ja mogę pokazać. I tutaj już też ćwiczenie wcześniej występujące w graficznej formie, czyli narysuj emocje. A tutaj pokaż emocje, czyli na przykład jak pokazać chciwość. I wtedy kojarzymy szybko chciwość, dawaj te pieniądze. I coś zabieramy, próbujemy. Ludzie za parawanem próbują odgadnąć. Jest innowacja? Jest, w obie strony. A przy okazji jeszcze bawimy się. A za parawanem jest lepiej coś pokazać. Oczywiście mówię o grze cieni, czyli światło musi być tak skierowane, żebyśmy byli widoczni jako cień. Psychologia podpowiada zawsze, że jeżeli mam wystawić człowieka na forum, to ten człowiek najpierw się zdenerwuje, a później dopiero może zacznie myśleć konstruktywnie. Ale jeżeli ukryję tego człowieka za parawanem, to on będzie trochę bardziej anonimowy i już nie będzie aż tak bardzo przejmował się rolą, w którą musiał wejść. Więc ten parawan jest bardzo ciekawą rzeczą do zabawy, a przy okazji też śmiejemy się z siebie i uczymy się śmiać z siebie. Co można ulepszyć? Wiecie co? A czy czasem przez życie idąc, to nie myśleliście na ten temat, no nie powiem, że akurat te rzeczy, bo te rzeczy mi przyszły do głowy, ale na temat różnych spraw, przedmiotów, sytuacji, które wokół was mogłyby być ulepszone. Niestety nie jesteście do tego stworzeni, bo nie pracujecie w danym miejscu albo z daną rzeczą, ale możecie sobie przemyśleć sprawę. A może kiedyś, kochani, w ten sposób wchodząc do domu, mogę mieć wizję, a ja bym tutaj coś zmienił. I idźcie w tym kierunku. Próbujcie nawet pisać sobie, kojarzyć co jakiś czas od nowa tę sytuację i sprawdzajcie, co jeszcze moglibyście tutaj zmienić. Może coś schować, może coś dołożyć, niekoniecznie kupić, ale coś samemu zrobić. Powiem wam, że nawet jeżeli ta zmiana wyjdzie za rok, to będzie tak przemyślana, że będzie jak najbardziej pozytywna i nie będzie miała błędów, bo zmiany, które się dzieją bardzo szybko, są obarczone wieloma błędami. Czyli dlaczego samochód przyjazny dla kobiet? Wcale nie dlatego, że uwłaczam godności. Tylko wiem, że panie, jeżeli mają dłuższe paznokcie, to powinny mieć takie urządzenia wokół siebie, żeby nie paznokciami. Moja siostra pięknie pisała na klawiaturze, bo pisała w ten sposób i dało radę, bo klawiatura jest płaska, bo gdyby klawiatura była jakaś dziwna, to musiałaby paznokciami w ten sposób. A wysokie obcasy wymaga się od kobiety, żeby wyglądała dostojnie, pięknie w wyższym obcasie, a w samochodzie wyższy obcas to tak nie za bardzo. Może trzeba by coś wymyślić. Pilot telewizyjny dla dzieci czy dla starszych. Wymyślono już telefony dla starszych. Bez dotyku, ale z dużymi klawiszami na przykład, bo starsi ludzie tradycyjnie do tego podchodzą.
Czy dla dzieci? Dlaczego dla dzieci? Bo dziecko lubi wszystko naciskać i nam coś zmienia. A to może pilota dać mu tylko takiego, który będzie pasował do zmiany kanałów i głośności, a niech ma tylko tyle. Pieczenie ciasta przyjazne dla amatorów. Wiecie co? Ja ostatnio pisałem przepis na pieczenie chleba. To nie jest dla amatora. Jednak amator musi przejść przez różne inne ciasta do chleba. Jeżeli ja piszę ciasto o konsystencji gęstej śmietany, powoli wylewające się z łyżki, to ja mam takie doświadczenie. Mam takie informacje w głowie po kolei z kilkudziesięciu lat pracy w kuchni, że wiem, co to znaczy, że wylewa się powoli z łyżki. I tę konsystencję ja od razu rozpoznaję. I chleb wychodzi taki sam. Natomiast jak ja coś takiego opisałem, to ja nie wierzę w to, że jakiś amator przeczyta to, co ja napisałem o pieczeniu chleba. No niestety. Wysyłanie maila prostsze i szybsze. Wiecie, co mnie na przykład deprymuje bardzo w takich programach pocztowych? Że w jakimś dziwnym miejscu, dla mnie subiektywnie dziwnym, jest klawisz wyślij. Nie wiem dlaczego, ale cokolwiek bym nie wziął przez te wszystkie lata, jak używam komputera do wysyłania poczty mailowej, to ja na początek muszę patrzeć i szukać, gdzie jest ten klawisz wyślij. Dla mnie on powinien być największy, najbardziej na czerwono. A on jest w wielu miejscach jednym z wielu. I tu jest dla mnie właśnie ten powód do myślenia, co ja bym ulepszył. Drzwi wygodniejsze w użyciu. Kto z was się kiedyś nie nadział na drzwi? Nie spotkał się z drzwiami? Bo nie przewidział, że nie w tą stronę się otwierają? A może właśnie jakieś oznaczenia, w którą stronę? A może drzwi, które się będą poddawały nam, jak będziemy chcieli wejść? Wymyślają już takie rzeczy. Popatrzcie w internecie, jacy są innowacyjni ludzie a propos właśnie konstrukcji drzwi. A już najgorzej, jak drzwi są przesuwne i ktoś bardzo silnie chce je otworzyć. No to przejdźmy do ostatniej części zabawy. Tutaj rozbujamy już wyobraźnię bardzo, dlatego że możemy wszystko wymyślić, ale wszystko, co jest nierealnego. Na przykład jestem w stanie zrywać liście z największych gałęzi. To znaczy, że mam pewną umiejętność rozciągania. To do czego ją użyję? Jest. Mogę pochwycić trąbę powietrzną. Wyobraźmy sobie najpierw to, co tu jest napisane, że mamy w słoiku trąbę powietrzną. Do czego ją użyjemy, jak otworzymy? W którym miejscu? Co zrobi? A może gdzieś tak pozytywnie, żeby podziałała? Na przykład w ogrodzie, żeby liście mi zawinęła i wrzuciła do worka. A? Czyli do odkurzacza. O, odkurzacz liścienny. A może? Nie wiem, czy taki odkurzacz jest... Ja wiem, że są takie takie odkurzacze ogrodowe rzeczywiście. Miałem taki sam. Czy on działa? Nie za bardzo. Jak są liście mokre, to już w ogóle. Straszna rzecz. Może wymyślić nowy.
Tęczę zwinąć w rulon. No już mówiłem o tym. Puścić ją w domu. A co? Niech sama zakoloruje. Albo do ogrodu. Czy liście zielone muszą być tylko? Wyhodować mrówki wielkości psa. Tu możemy sobie już dywagować, do czego nam jest potrzebna taka mrówka, która ma taką siłę, że może pociągnąć albo ponieść na sobie rzeczy kilkadziesiąt razy cięższe od niej. No właśnie, może jako koń pociągowy, jak to kiedyś się nazywało, takie konie bardzo silne, które ciągnęły za sobą duże, znaczy wozy z dużymi stonażem to się mówi, tak? Czyli wozy załadowane bardzo, bardzo pod sam wierzch. Mrówka nie musi być mrówka, może być coś innego, pomniejszonego na przykład, co by nam nie zastawiało dużo miejsca w domu, bo psy to jednak są duże zwierzątka. A gdybyśmy mieli takiego pieska, zagłaskalibyśmy go. A może złapać w siatkę spadającą gwiazdę, taką gwiazdę, taką energię. Dlaczego byśmy wykorzystali? Energię atomu, energię gwiazdy. Można, można. Zdolność wykrywania złota. O, coś mi się wydaje, że to by zgubiło ludzi. Jednak. Czyli myślmy nad wynalazkami, bo nasze wynalazki nieraz mogą też i podziałać negatywnie. Mamy zdolność wywoływania deszczu. Widzicie już tę kolejkę ze świata całego ludzi pod domem i wszyscy tylko do nas, do nas, do nas wywołają nas deszcz. I w tym momencie moglibyśmy zadeszczyć całą ziemię. To coś mi się wydaje, że gdzieś by tej wody zabrakło, bo woda tak znikąd nie powstaje. Myślmy też o tym właśnie, że jeżeli my sprowokujemy w pewnym miejscu zastosowanie pewnej rzeczy, to będą reperkusje z tego. To już tak na poważnie idąc. Bo zawsze w przyrodzie jakaś równowaga występuje, czyli gdzieś coś wykopiemy, to zostanie po tym dziura. Gdzieś coś zetniemy, zostanie po tym pusty las. Pusty las, brak lasu po prostu. Jeżeli gdzieś coś postawimy, to znaczy, że już tam trawy nie będzie i wolnego miejsca dla nas. I tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Mogę stać się ulubioną osobą, postacią, czyli może gwiazdą medialną, może tym człowiekiem z internetu, którego znam, albo może właśnie jakiegoś filmu, aktorem i tak dalej, i tak dalej. Zastanówmy się przez chwilę, co bym wtedy mógł zrobić, ale zastanówmy się też, jakie by były tego negatywne konsekwencje, bo kochani, nic nie ma tak po prostu za darmo. Te ćwiczenia kreatywne z jednej strony mają być wesołe, z drugiej strony mają być właśnie kreatywno-innowacyjne, z trzeciej strony, jeżeli taka istnieje, mają być szybkie i zwięzłe. Nie rozwijamy za bardzo wyobraźni, bo to zaczyna nam wchodzić myślenie, a wiemy, że to ma być intuicja, czyli wizje nasze zupełnie z innej bajki.
I jeżeli Wam się to spodobało, to tygodni temu 6 czy 7, mniej więcej 7, zamieściłem do tych ćwiczeń zdjęcia z takich kartek A4, które są już poukładane, że tak powiem, które można wykorzystać w domu. Jeżeli ktoś chce bardzo, to ja mogę przesłać na pocztę formę PDF-u do wydrukowania, żeby zabawić się w domu. Może na ten czas koronawirusa właśnie to jest dobry sposób na spędzanie ze sobą czasu i na rozwijanie wyobraźni u wszystkich. U dziadków, u rodziców, u siebie, może u swoich dzieci, jeżeli oglądają mnie dorośli. Zapraszam Was do tego i zapraszam na pogadankę za tydzień o tej samej porze. Do widzenia.